Cześć, witajcie, ja jestem Neksu i mam dla was deal. Otóż rozpocząłem współpracę z Polish Ghost Hunters. Jeżeli chcielibyście zobaczyć badania zjawisk paranormalnych z moim udziałem, to wpadnijcie na kanał podany w opisie i dobijcie dziesięć tysięcy subów. A ja wtedy od razu się spakuję i jadę przeprowadzić śledztwo w nawiedzonym miejscu. Heko for You transmitował na Twitchu, gdy nagle wydarzyło się to.
Ay, cabrón. Chale, sí se ve medio erizo, ¿eh? ¿Y qué tengo? <laughs> Ay, me asustó tu voz, Yayo.
<laughs>
Es que tengo súper alto el Discord. Ay, me asustó tu voz, Yayo.
<laughs>
Es que tengo súper alto el Discord.
¿Así?
Creo que sí, güey.
La luz de atrás se prendió.
Remolques, creo que son.
No mames, ¿quién dijo eso?
Eh,
Así es cierto, güey.
¿no hay alguien, no?
Quiero creer que sí, quiero creer que sí.
Mamá.
No, pues estoy solo acá arriba yo, güey, de verdad, o sea, vivo solo acá arriba. No, es neta, miren, estoy temblando, se los juro. Me secuestren, voy a apagarla porque pues no más, qué miedo. Voy a seguir jugando, esperen.
Samo zapalające się światło nie jest najdziwniejszą rzeczą. Kilka minut później znowu coś się dzieje.
No, de verdad.
Yo también, porque pues, la verdad yo no creo mucho, pero
¡Hola! No mames, espérate, güey. Espérense, espérense. Ahora sí se escuchó algo, espérame, espérame, espérame. No mames.
¿fue la puerta de tu cuarto?
No sé, güey, pero espérame, que ahora sí se escuchó algo, espérame. Me acaban de tirar mi jalador del baño al piso, se los juro. Se los juro que no hay nada aquí atrás en mi cuarto. O sea, literal estoy solo, pero me acaban de tirar. Me hicieron esto así. No, yo creo que ya. Ya no quiero jugar esto.
Heko jest ewidentnie przestraszony zaistniałą sytuacją, jednakże gdy o tym opowiada, po raz kolejny dzieje się coś dziwnego.
Déjenme ir a dejar esta madre, espérenme.
Y a lo mejor uno de sus perros se metió a ese cuarto.
Les juro que estoy temblando, se los juro. Ya déjame cerrar el... Les juro que estoy temblando, se los juro. Ya déjame cerrar el juego y voy a abrir otra cosa, güey.
Es que fue aquí, ¿no?
Y te digo, yo yo no soy muy creyente de esas cosas, pero LOL.
Ya hasta cerré el juego, güey.
Hostia, no.
Ya, ya, ya no quiero jugar, neta. ¡Hola! No mames.
¿Otra vez? ¿Estás ahí?
No, güey, ya, ya, ya se está... No sé si, neta, ya se está poniendo feo esto, ya.
¿Qué rollo entonces te metiste a la deep cueva de?
No, no, pues si quieres ya apaga.
Voy a parar el stream, perdón, porque ya, ya me espanté. Ahí nos vemos. Bye.
Co o tym myślisz? Osoba, która zamieściła ten film, pisze: Poniższy film został nakręcony dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dziewiątego roku. Materiał filmowy został nagrany w meksykańskim szpitalu w mieście Saltillo. Mówi się, że duch małej dziewczynki wędruje po korytarzach tego szpitala. Oto nagranie, które zostało opublikowane. Ten szpital, jak większość, zajmuje się leczeniem pacjentów w różnym wieku. Nie mogę sobie nawet wyobrazić, ile młodych dusz może przechodzić tymi korytarzami. Lindsay Burke uchwyciła przed kamerą coś naprawdę przerażającego. Początkowo wyjaśnia, co się wydarzyło.
So this is where I filmed that video in front of this window. And then if you turn around, this is that room. And we do have a weird attic here that I've never been into. Um, so this is my husband's gaming room, which is even weirder. And um, this space sort of here, just, yeah, just here, is where the shape was. And even weirder, on top of my hairdressing trolley down here, I have this. It's not real, it's fake. I bought it as a placemat. I don't have the planchet to it. It's never been used. I don't now don't know what to do with it. I just use it to mix up bowls on top of. If you look at any of my hairdressing videos, I'm mixing all of my colours on top of this. Uh, what do I do with it? Someone give me advice.
Oto jej nagranie, na którym coś uwieczniła. Myślę, że najlepszym pomysłem byłoby wyrzucenie tej tabliczki Ouija.
Jeden z Urban Explorerów zwiedza krematorium i napotyka coś naprawdę przerażającego.
老铁们，这个板凳呢后边有个东西啊，起雾了啊！老铁们，这屋里一直都冒烟，起雾了啊，起雾了啊！我操！娃娃！哎呦我操！小孩，英灵！哎呦我操！我操你妈！我操你妈！哎呦我操你妈！英灵啊！英灵啊！
Jedna z rodzin otrzymała powiadomienie, że ktoś stoi pod ich drzwiami. Powiadomienie zostało wysłane przez doorbell camera, jednakże jak widać nikogo tam nie ma, dopóki nie odsłuchali nagrania. Niektórzy twierdzą, że mogła być to jakaś złośliwa istota, która chciała się do kogoś przyczepić i karmić się nim. Jak myślicie, czym mógł być ten dźwięk? Cokolwiek to było, audio bez wątpienia jest dość przerażające. W Iguaçu w Brazylii nagranie z kamery C C T V pokazuje coś strasznego, zresztą zobaczcie sami. Trudno domyślić się, co to może być, ale fakt, że nagle znika, popiera przekonanie, że jest to duch. A ty co o tym myślisz? Dwóch Urban Explorerów zwiedza jeden z opuszczonych budynków, gdy postanawiają wejść. Nagle rejestrują coś bardzo niepokojącego.
怎么样，打得开吗？
走走走，这边。
快走快！啊！
我操！
我操！
操你妈！
在
在。Victoria Martinez pisze: Przyjechałam odwiedzić mojego dziadka, którego nie było ze mną, gdy był na dole. Wiktoria myślała, że jest sama na drugim piętrze, dopóki nie złapała tego dziwnego czegoś w aparacie.
Sonríe sin mover los ojos. Ahora alza las cejas. Cierra la boca. Sí, esa es tu cara.
Dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że się spodobało. Nie zapomnijcie również wpaść na poprzednie filmy, jak i oczekiwać najnowszego. A, i wpadnijcie na Instagrama, neksu przez trzy u, jeżeli jesteś ciekawy, co porabiam poza YouTube'em. Na razie i do jutra.